Chłopaku.
Aleksandra Janiec, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia.
Proszę się nie unosić, panie przewodniczący.
Poseł Michał Woś bez immunitetu.
Teraz pan powinien opowiedzieć prokuratorze, czy panu nie jest wstyd.
Nie, dumny.
I to jest ten Kierunek.
Działałem dla bezpieczeństwa państwa.
Unijne stanowiska rozdane.
Polska uzyskała 100% tego, co zakładaliśmy.
Uważam nominację za wielki błąd.
Unia zawsze znajdowała swoją siłę w jedności.
Biden kontra Trump w prezydenckiej debacie.
Gdybyśmy mieli prawdziwego prezydenta szanowanego przez Putina, to Ukraina nigdy nie zostałaby zaatakowana.
Putin jest zbrodniarzem wojennym. Sądzicie, że zatrzyma się na Ukrainie? Co stanie się z Polską czy Białorusią?
Fala upałów?
Były również takie zdarzenia jak przegrzanie na balkonie.
Pół opakowania wlałam na niego.
Gwałtowne burze w Polsce.
I teraz będzie koniec!
Siatkarze w półfinale Ligi Narodów.
Super, wygraliśmy z Brazylią, z dobrze grającą Brazylią.
Takie granie jest nam potrzebne.
Polska w półfinale!
Decyzja o zakupie Pegasusa kosztowała go utratę immunitetu, a to dopiero początek kłopotów posła suwerennej Polski. Michał Woś będzie mógł stanąć przed sądem. Na sali plenarnej były prośby i groźby kierowane w stronę rządzących. Jarosław Kaczyński mówi o represjach politycznych, premier zapowiada dalsze rozliczenia. Marta Kurzyńska.
W sejmowych kuluarach.
Skandal, przestępstwo popełnione tym razem przez władzę.
I na sali plenarnej.
Proszę się nie unosić, panie przewodniczący, bo może pan przekroczyć pewne granice, których nie chcielibyśmy mieć w tej Izbie przekraczane.